Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów historii Kujaw i Pomorza. Tym razem będziemy opowiadać o Włochu, który znalazł się we Włocławku w czasie Powstania Styczniowego, czyli będzie mowa o Stanislao Elbano de Bechim, powstańcu styczniowym z 1863 roku. Stanislao Elbano de Bechi, powiedzieliśmy już sobie, był Włochem, urodził się na włoskiej wyspie Elbie. Taka ciekawostka, na tej samej wyspie został przetrzymywany Napoleon Bonaparte w 1814 roku. Stanislao Elbano de Bechi swoje imię właśnie zawdzięcza polskim żołnierzom, którzy wówczas stacjonowali na Elbie, i ojciec naszego bohatera był zafascynowany Polakami i swojego syna, który urodził się kilkanaście lat później, nazwał właśnie Stanisław. Nasz Stanisław, czyli Stanislao Elbano, służy w wojsku księstwa Toskanii i jest zwolennikiem walki z Austriakami, jest zwolennikiem zjednoczenia Włoch, czyli Risorgimento. I właśnie walcząc z tymi Austriakami podejmuje wówczas decyzję o tym, aby pomóc Polakom, tak jak kiedyś Polacy pomagali Włochom w trakcie tak zwanych wojen napoleońskich, czyli Legiony Polskie generała Dąbrowskiego, tak Stanislao uważa, że teraz powinien pomóc Polakom. Współpracuje z Giuseppe Garibaldim, czyli właśnie zwolennikiem zjednoczenia Włoch. To właśnie za namową Giuseppe Garibaldiego Stanislao postanawia przyjechać do Polski i w 1863 roku pomóc polskim żołnierzom, polskim powstańcom w czasie powstania styczniowego. Zostawia Stanislao swoją rodzinę, żonę i dzieci we Włoszech i kieruje się do Polski. Trafia na Mazowsze i zostaje przydzielony do polskich formacji wojskowych właśnie walczących na Mazowszu w trakcie powstania styczniowego. Warto tutaj przypomnieć sobie, powiedzieć kilka słów na temat powstania styczniowego. Otóż Polacy w latach 60. XIX wieku byli podzieleni na zwolenników czerwonych i białych. Ci pierwsi, czerwoni, uważali, że trzeba przeprowadzić powstanie i walczyć z karabinem w ręku przeciwko carskiemu zaborcy. Biali uważali, że należy te powstanie przygotować lepiej i odwlekali moment wybuchu powstania.
Niestety Rosjanie dowiedzieli się o polskich pomysłach dotyczących powstania, przeprowadzili brankę, czyli pobór mężczyzn do wojska. To spowodowało wybuch powstania w najmniej odpowiednim momencie 22 stycznia 1863 roku, czyli warunki atmosferyczne nie sprzyjały wybuchowi powstania oraz zorganizowanie tego powstania także nie było na odpowiednim poziomie wówczas. Powstał mimo tego rząd narodowy, a Polacy stworzyli pierwsze polskie podziemne państwo, które stało się inspiracją do działań kolejnego polskiego państwa podziemnego w czasie II wojny światowej. Walki w czasie powstania styczniowego miały charakter nie regularnych bitew, ale tak naprawdę były to walki partyzanckie. Powstanie styczniowe toczyło się również na terenie dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego. Duże znaczenie odgrywała wówczas ziemia dobrzyńska, Kujawy, ziemia chełmińska, która zależała w zaborze niemieckim. To właśnie z ziemi chełmińskiej mieli docierać do ziemi dobrzyńskiej i Kujaw ochotnicy, zaopatrzenie, broń. Z powstaniem styczniowym w naszym regionie związana jest również postać Zygmunta Padlewskiego, jednego z przywódców powstania, który tutaj został złapany. Tak jak wspomniałem, duże znaczenie miało właśnie wsparcie zagranicy, które miało docierać dla powstańców właśnie przez teren dzisiejszego województwa kujawsko-pomorskiego, z ziemi chełmińskiej do ziemi dobrzyńskiej. Powstanie styczniowe w ramach planów na Kujawach i ziemi dobrzyńskiej przygotowywano zdobycie Rypina, Lipna i Włocławka, a właśnie ze wspomnianej ziemi chełmińskiej miało być dostarczana broń oraz ochotnicy. Na fotografii widzimy teraz właśnie broń oraz ubrania pochodzące z tego czasu, które znajdują się w zbiorach muzeum we Włocławku. W trakcie powstania styczniowego polscy powstańcy walczyli m.in. w bitwie pod Nietrzebą, gmina Chrostkowo, czy Bolesławicami, to są okolice Radzik. I jednym z bohaterów powstania styczniowego na ziemi dobrzyńskiej i Kujawach był właśnie wspomniany Stanislao Elbano de Bechi. To on trafił na te tereny poprzez Komitet Narodowy Polski w Paryżu, otrzymał stopień pułkownika i został jednym z dowódców oddziałów powstańczych na Mazowszu. Niestety 8 grudnia 1863 roku został złapany przez Rosjan niedaleko Włocławka, trafił tutaj do więzienia. Mimo tego, że jego rodzina oraz ambasador Włoch w rosyjskim państwie apelowali do cara, aby ten uwolnił Stanislao Elbano de Bechiego. Niestety wyrok śmierci został wykonany we Włocławku. Postać Stanislao Elbano de Bechiego jest upamiętniona we Włocławku m.in. pomnikiem, który teraz widzimy na fotografii, a wyrok śmierci został wykonany wczesnym rankiem 17 grudnia 1863 roku. Pułkownik Bechi został rozstrzelany. W ramach naszej Audycji zostały zdigitalizowane zdjęcia ukazujące właśnie pomnik Stanislao Elbano de Bechiego, który znajduje się we Włocławku. Na tym pomniku widzimy, co ciekawe, płaskorzeźbę, która została wykonana właśnie z inspiracji polskich artystów. Oryginał tej płaskorzeźby znajduje się we Włoszech, a we Włocławku na pomniku znajduje się kopia tej płaskorzeźby. Stanislao Elbano de Bechi umarł we Włocławku w grudniu 1863 roku. Tuż po jego śmierci ze strony polskiego rządu została zorganizowana zbiórka dla rodziny, a jego rodzina otrzymała honorowe polskie obywatelstwo. Jeśli chodzi o powstańców styczniowych, to ci żołnierze, ci powstańcy w okresie międzywojennym, tuż po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, byli bardzo szanowani, mieli własne mundury, otrzymali wsparcie ze strony państwa. I co ciekawe, ostatni powstaniec styczniowy umarł w 1946 roku. Postać Stanislao de Bechiego jest we Włocławku bardzo dobrze znana. Posiada on swój własny pomnik oraz ulicę, która znajduje się w centrum miasta.